Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będę kontynuował Pythona. W dzisiejszym odcinku powiem co nieco na temat operatorów. Będą to głównie operatory arytmetyczne, ale również inkrementacja i dekrementacja. Trochę także powiem na temat konwersji typów danych pomiędzy sobą. Zatem zacznijmy. Wiadomym jest, że jeśli może istnieć w Pythonie jakaś zmienna, powiedzmy zm1, to również może utworzę jeszcze jedną. To również możemy wykonywać różnego rodzaju działania na tych zmiennych. W odcinku o wypisywaniu dokonywałem działań dodawania, lecz to było dodawanie łańcuchów znakowych, czyli konkatenacja, więc łączenie ich ze sobą. Tutaj mamy dwie zmienne typu int. Nie są one w cudzysłowie. Na dowód mogę nawet napisać sobie print type, powiedzmy zm1. Oczywiście jest to int. Mogę sobie przykładowo wyświetlić oczywiście rezultat, na przykład niech będzie dodawania tych dwóch zmiennych. No oczywiście jest to 58, jak nie trudno policzyć. Lecz co jest istotne, w tym momencie wyprintowałem sobie ten rezultat dodawania, lecz on jest ulotny, on wyświetlił się za pomocą instrukcji print i to jest wszystko. Lecz gdybym chciał go teraz przechować, muszę operatorem przypisania, czyli pojedynczym znakiem równa się w Pythonie, przypisać rezultat, niech będzie może teraz odejmowania zm1 mniej zm2. On oczywiście już w tym momencie, gdy wykonam tę komórkę, zaistnieje. I teraz mogę sobie zrobić print zm3 i mamy minus 12, co oczywiście zgadza się. Takie więc są takie operatory jak dodawanie, odejmowanie. Mamy oczywiście w Pythonie oprócz tego mnożenie, dzielenie, Modulo, czyli reszta z dzielenia, czyli oczywiście dzielenie całkowite i reszta z dzielenia, która można pozyskać za pomocą modulo. Mamy też dwie gwiazdki, a więc jest to podniesienie do potęgi. Oraz mamy dwa znaki, dwa ukośniki, czyli dzielenie całkowite, ale nie modulo, tylko wynik dzielenia całkowitego, a więc bez przecinka. To istnieje z uwagi na to, że Python nie posiada jawnie deklarowanych typów. Typ jest niejawny. My coś przypisujemy w określony sposób i Python już wie, co to jest. Czasami mu trzeba podpowiedzieć. I stąd wynika również to, że nie możemy rzutować. Znaczy, możemy w zasadzie, ale byłoby to niewygodne, prawda? Stąd wymyślono właśnie coś takiego jak dzielenie całkowite, które ogólnie rzecz biorąc wykonuje nam dzielenie. I jeśli jakiś przecinek jest, jeśli wynikiem tego dzielenia jest liczba po przecinku, wówczas ten przecinek zostaje obcięty. Ok. W takim razie, nie wiem, pokażmy sobie print. Może nie będę omawiał mnożenia, dzielenia, może pokażmy sobie przykładowo zm1 modulo zm2. Nie wiem, ile to będzie, zaraz się okaże. 23. No może. A gdybym na przykład zrobił sobie zm1 modulo 2. Ogólnie taka operacja nam sprawdza, jest to bardzo przydatne. Sprawdza nam, czy dana liczba jest parzysta, czy też nie, modulo 2. Jeśli jest 1, to liczba jest nieparzysta. Jeśli jest to 0, wówczas liczba jest parzysta, bo dzieli się bez reszty przez 2, wiadomo. A jeśli się nie dzieli bez reszty przez 2, no to jest oczywiście liczbą nieparzystą. Analogicznie mamy przykładowo, czy liczba jest podzielna przez 5. Jeśli również będzie reszta z dzielenia równa 0, wtedy liczba oczywiście jest podzielna przez 5, tu nie jest, ale jakbyśmy zrobili zm2, naturalnie będzie. Zróbmy sobie podniesienie do potęgi, tylko może nie aż takiej dużej, do drugiej na przykład 20, 35 do drugiej. Ile to będzie? 1225. Ok. I wspomniane już wcześniej dzielenie całkowite. No zróbmy sobie też 35, podzielmy całkowicie przez 2, czyli 17,5. Oczywiście rezultatem będzie 17, bo tak jak wspominałem, dzielenie całkowite ucina nam to, co jest po przecinku.
Kolejnymi operatorami, które omówię, będą operatory inkrementacji czy też dekrementacji. W zasadzie, jeśli znacie z innych języków programowania operator taki jak na przykład plus plus albo minus minus, to oczywiście w Pythonie ich nie ma. Możecie niestety zapomnieć o ich użyciu. W Pythonie one nie istnieją. Istnieją natomiast operatory takie jak plus równa się, minus równa się, pomnożyć równa się, podzielić równa się, modulo równa się. Ten zdaje się chyba też istnieje. Musiałbym sprawdzić. A na pewno istniał ten. Ok, a na następnej, pierwsze co chcę teraz zrobić, to tak naprawdę sprawdzić, czy ten operator istnieje w Pythonie. Zatem, żeby mieć tutaj dowód, zróbmy sobie, może zanim co, również wytłumaczę, co one oznaczają, bo to nie jest takie oczywiste. Moglibyśmy sobie zrobić taki zapis na przykład zm1 równa się zm1 plus 3. Taki na przykład. I co to oznacza? Jest to taki dosyć nietypowy. W matematyce coś takiego raczej nie istnieje. Oznacza to mniej więcej tyle. Nowe ZM1 to się równa stare ZM1 plus 3, czyli 23 plus 3. Oczywiście od tego momentu ZM1 jest już równe 26. Tak. I taki zapis można skrócić do takiej postaci. ZM1 plus równa się 3. Tak. I analogicznie to jest z pozostałymi operatorami. Gdybyśmy mieli tu przykładowo minus 3, wówczas byłoby minus równa się. A teraz zróbmy sobie wspomniany już ZM1 2, powiedzmy, 26 do drugiej. O, zobaczymy, ile to tam jest. Taki operator, jak widzimy, jednak istnieje. 26 do potęgi drugiej. Czy to na pewno jest? Nie, to nie jest 841 z uwagi na to, że akurat Jupyter Notebook ma takie dosyć specyficzne działanie, że on po prostu już raz wykonał to i teraz wykonał to raz jeszcze. Czyli zdaje się, że to 841 to jest 29 do potęgi drugiej. Aż sobie to sprawdzę.
Dokładnie, to jest właśnie 29 do potęgi drugiej. Aby mieć znów czystą kartę, nazwijmy to w Jupyterze, czyli bo teraz jeśli wykonam to po raz kolejny, będę miał jeszcze większą liczbę. O, teraz już naprawdę grubo, ponieważ to wykonało się już dwa razy, więc ta liczba jest naprawdę duża. Możemy zrobić coś takiego, wybrać sobie kernel i tutaj powinniśmy mieć restart and run all. Wówczas on zrestartuje wszystko i wykona nam to od nowa. Teraz mamy 676, czyli zdaje się, że to będzie 26 do potęgi drugiej. Tak jest. Dobrze, zatem jeden temat omówiony, czyli operatory. Przejdźmy do kolejnego tematu, jakim są konwersje typów. Jest to rzecz bardzo, bardzo istotna w języku Python, jak i w innych językach zresztą też. W Pythonie do tego jest bardzo, w porównaniu często z innymi językami programowania, bardzo, bardzo prosta na szczęście. Mianowicie, aby tam jakiś typ danych sobie przekonwertować, wystarczy, abyśmy sobie zrobili na przykład coś takiego. Może ZM2 użyję, wiadomo, że ZM2 jest liczbą całkowitą. Przekonwertuję sobie teraz go na string. Po prostu str zm2. Czyli do zm2 przypisuję rezultat konwersji zm2 na string. I odtąd tutaj wypiszę sobie print type zm2, wówczas wiadomo, że jest to string. Mogę sobie na przykład zm1 powiedzmy, no przy okazji się upewnię, bo już troszkę mi to uleciało z głowy, czy konwersja inta na bool była w Pythonie możliwa. Wydaje mi się, że tak. Z1 i oczywiście print type zm1. Tak, jest możliwa. Mamy bool. Mogę oczywiście też przykładowo utworzyć sobie tutaj nową zmienną. No może nie taką. No oczywiście tego na liczbę nie jestem w stanie przekonwertować nijak. Chociaż mogę, ale no nie tak po prostu. Ale coś takiego powiedzmy. Jest to string, jakby nie było, ale jest to string składający się tylko i wyłącznie z cyfr. Taki string oczywiście mogę sobie zm4 równa się, może przekonwertujmy na float zm4 i wyprintujmy.
Może type bardziej by mnie interesowało w tym momencie. Float. Oczywiście, jakby wyprintował samą zawartość zmiennej, wówczas no będzie to 126.0, bo wiadomo, że float. A jakbyśmy tak chcieli na przykład wziąć, utworzę sobie jeszcze jednego stringa, nawet wziąć na przykład 1, prawda? Z logiki wiadomo, że 1 jest to prawda, a 0 to fałsz. I spróbować na przykład zm4 równa się bool zm4. Taka konwersja zdaje się, że jest niemożliwa, aczkolwiek mogę się mylić. Chyba się myliłem. Ok. Zróbmy sobie print, zatem type. Ok, tylko zatem 5 może. Moja pomyłka. Print type ZM5. Może zbyt wcześnie się ucieszyłem, ale nie, jednak zdaje się, że taka konwersja jest możliwa w Pythonie. Po prostu został ten łańcuch znakowy przekonwertowany na liczbę, znaczy na, przepraszam, na wartość logiczną, prawda? A jakby tutaj jakieś litery włożył. Czy to się da zrobić? Również się da. Ok. Dobrze, no w kolejnych odcinkach pokażę przykłady konwersji, gdzie nie będzie się dało tego zrobić, bo istnieją takie. Natomiast w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się oczywiście podobał. Jeśli tak, to chciałbym prosić o to, drogi widzu, abyś mi zostawił tu jakąś łapeczkę w górę, może komentarz, albo subskrypcję. Zawsze to wesprze moją pracę. I dziękuję i do usłyszenia w takim razie w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!